Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny haul lumpeksowy. Dzisiaj mam rzeczy w różnych cenach, bo brałam je w kilka różnych dni w lumpeksie, w dwa tygodnie, <laughs> także część rzeczy z tego samego lumpeksu z dwóch dostaw. No to zaczynam, będę Wam mniej więcej mówiła ceny. Tutaj tak, to wzięłam wszystko razem i to wszystko razem kosztowało trzydzieści osiem złotych. Ale tutaj są naprawdę lekkie rzeczy, bo staram się właśnie nie brać ciężkich, bo w te cięż-, cięższe dni, w te droższe dni staram się nie brać właśnie ciężkich rzeczy, dlatego tutaj wyszło sporo za taką niedużą cenę. Pierwsza rzecz to jest taki przepiękny gorset i tak liczyłam, że jak się na maksa w nim zasznuruje, to będzie dobry, ale niestety okazał się za duży, także nie mogę go sobie zostawić. Lubię takie rzeczy, no ale tak, tak liczyłam, bo on ma po dwóch stronach no właśnie sznurowania i tak liczyłam, że może na maksa, ale niestety i właśnie nie wiem, czy jakoś go przerobię, czy, czy po prostu go gdzieś wystawię za jakieś tam, nie wiem, dziesięć złotych, żeby tylko u mnie nie leżał na Allegro. Wystawię, także no pomyślę, bo trochę się zastanawiam, powiem Wam, bo on jest tak właśnie z dwóch części, czy po prostu nie zesznurować tej jednej części i mieć takie duże sznurowanie z tyłu, ale to znowu będzie za duże to sznurowanie z tyłu i tak strasznie mi się podoba, no ale niestety tak to jest, jak się nie mierzy, ale akurat w tym lumpku, co tutaj te rzeczy brałam, to one są takie zdecydowanie zachęcające do mierzenia, bo są takie lumpeksy, gdzie te rzeczy są takie, wiecie, świeżo wyprane, pachnące płynem do płukania i tak dalej. Tutaj też te rzeczy są droższe w takich, no bo ja się nie dziwię, no bo jak ktoś wypierze, wyprasuje i tak dalej, no to wiadomo, że chce za to więcej pieniędzy, ale no w tym, <laughs> którego chodzę, te rzeczy zdecydowanie takie nie są, więc nie mierzyłabym tam nic, chyba że jakąś, wiecie, może kurtkę na jakieś ciuchy, coś w tym stylu. Także niestety mi się nie udało za bardzo z tym gorsetem trafić, ale jest śliczny i żałuję. To nie jest jakaś taka, wiecie, ekstra marka, to jest chyba Shein, czy, czy coś takiego. Właśnie zapomniałam o powiedzieć, zawsze zapominam. Tak, Shein, dobrze, dobrze zapamiętałam to, no ale naprawdę jest ładny. No niestety tak. Liczyłam, że, ale jeszcze pomyślę, może jakoś coś wykombinuję z nim, bo jest naprawdę ładny. Jak macie jakiś pomysł, to dajcie znać. I taką sobie wzięłam czarną sukienkę. Taka, wiecie co, maksymalnie prosta. To jest, to jest w sumie hiszpa-, jako hiszpanka da się nosić. Nie wiem, czy ona z założenia miała być hiszpanką, czy nie. Ale jest bardzo ładna, nie jest super prześwitująca. Oczywiście na przybitkach Wam pokażę rzeczy na mnie tradycyjnie. Nie jest jakaś super prześwitująca, także fajnie, nie trzeba nosić do niej żadnej halki. Jest taka trochę za kolanko. Materiał to jest taki troszeczkę taka, taka, nie wiem, to chciałam być plisowany, to nie jest plisowany, to jest taki, taki bardziej gnieciony. Prążkowany, o, słowo mi <laughs> uciekło odpowiednie. Jakbym strzelała, że to jest jakiś poliester, ale nie ma składu. A nie, słuchajcie, jest skład. To jest rozmiar trzydzieści osiem i sto procent bawełna. Okej, <laughs> myślałam, że to jest poliester. Taka, Nie wiem, mało przyjemna ta bawełna, myślałam, że to jakiś poliester, no ale bawełniana sukienka, taka, wiecie, nie za krótka, akurat na co dzień. Mam dużo takich sukienek, ale to jest coś, co naprawdę lubię, co noszę na co dzień i wiadomo, jak coś nosi na co dzień, to też nie jest super trwałe, także, także przyda mi się kolejna. Kolejna sukienka jest naprawdę bardzo, bardzo leciutka, z takiego cienkiego materiału i to jest już na sto procent poliester, to jest w ogóle jakiś rozmiar dziecięcy na, ale wiecie, to jest na metr pięćdziesiąt osiem, ja mam metr sześćdziesiąt, także no dwa centymetry, a wiadomo, że dla dzieci te sukienki nie są jakieś super krótkie, także też pomimo tych moich dwóch centymetrów więcej nie jest na mnie za krótka. I taka też taka właśnie typowo, typowo letnia sukienka. Jedyne co to właśnie tutaj z tymi ramionczkami, ogólnie się takie właśnie podwójne ramionczko, bo to jest i hiszpanka, i takie ramionczko, wiecie, na, na ramię, że będzie zakrywało <laughs> ramionczko od biustonosza i można taki zwykły biustonosz nosić do tej sukienki, ale akurat w tej sukience jakoś mi się wyjątkowo to za bardzo nie podoba i nie właśnie czy nie odpruję tych ramionczek. Ale tak jak patrzyłam też już właśnie, bo akurat to mierzyłam sobie później już po, oczywiście po wypraniu, przeniesieniu do domu, no to da się bez tych ramionczek ją nosić, także być może będę sobie właśnie nosiła bez tych ramionczek, ale sukienka naprawdę ładna, też taka, wiecie, zwykła, zwykła na co dzień. No i udało mi się trafić taką błękitną, o, już mi coś ucieka, udało mi się trafić taką błękitną sukienkę. Tak się trochę śmiałam, że po poprzednim filmiku Wam pokazywałam właśnie sukienkę taką, którą siostrze wzięłam niebieską. No i udało mi się też dla mnie taką trafić. Jedyny minus tej sukienki to jest to, że ona jest lekko prześwitująca, więc muszę jakąś halkę do niej nosić. Ale jest taka trochę dłuższa za kolanko, ładna, też tak właśnie jako hiszpanka można ją nosić. Tutaj te gumki nie są jakieś luźne mocno, także to wszystko będzie się ładnie trzymało. No, spodobała mi się ta sukienka, myślę, że jest naprawdę ładna. Minus, tak jak mówię, jest lekko prześwitująca. No ale też ją brałam w droższy dzień, także no dzięki temu, że nie miałam podszewki, była tańsza. Patrzę właśnie, czy ma jakiś skład, może też się zdziwię, bo <laughs> stamtąd mnie zaskoczyło. Chociaż to też bym powiedziała, że to jest, nie, to jest Shein, także to będzie poliester. O, i to jest w ogóle metr pięćdziesiąt sukienka? Ha. Nie wiem, jest tutaj sto pięćdziesiąt. Nie wiem, co to ma oznaczać, no bo to na metr pięćdziesiąt nie może być, bo ona by była, bo ona by była raczej za duża na rozmiar dziecięcy, ale może, nie wiem, <laughs> nie znam się. Bo, o właśnie, też się, słuchajcie, zaskoczyłam. Tutaj było sześćdziesiąt pięć procent bawełna i trzydzieści pięć procent poliester. Też bym mówiła, że to jest poliester, bo taki... No, nie, nie, nie czuć to jak bawełna, no ale może dlatego, że to jest mieszanka, ale sukienka naprawdę ładna, mi się podoba i tak, taka błękitna, ładna. Kolejna rzecz to taka bluzeczka. Za tą bluzeczkę zapłaciłam jedenaście złotych z groszami, także można to zaokrąglić do dwunastu złotych. I ona jest właśnie z kropeczki, w groszki, czarne, białe groszki z takimi ozdobnymi rękawami. Ja lubię takie troszeczkę udziwnione rękawy. Crop top raczej to będzie, tak, zdecydowanie, czyli nie mierzyłam. Z tyłu jest zapinana na zameczek i to jest taka naprawdę porządnie wykonana bluzka, bo tu są dwie warstwy. Sprawdzę oczywiście skład, bo nigdy nie patrzę w sklepie.
Może też się zdziwię, że to jest jakaś bawełna, bo już, bo już nawet nie strzelam. Tamte dwie poprzednie sukienki z bawełny i tak nie... <laughs> Ja bym nie powiedziała, że to jest bawełna. Ale wiecie, czasami materiał jest jakiś z fakturą, to ja, ja się nie znam na materiałach. I tak, to jest w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach bawełna i w trzech procentach elastan. Także tym razem u mnie są bawełniane rzeczy, tak jak zawsze poliestrowe. Tak wygląda ta bluzeczka. No mi się podoba, myślę, że bardzo fajnie będzie wyglądała do jakiejś czarnej maxi spódnicy, na przykład tak jak latem. Mi od razu wpadło w oko, tak jak mówię, no ja jestem z niej zadowolona, może jest taka trochę dziwna przez te rękawki, ale ja lubię takie rzeczy. No i ostatnia rzecz, to akurat wzięłam sobie sukienkę, ona mnie wyniosła dziesięć złotych i ją będę musiała zszyć, ale widziałam, że tutaj to ramionczko poszło. Że zamek mam rozpięty w niej. Tutaj zamek mam rozpięty w niej, bo przyznam Wam, że mierzyłam tą sukienkę, bo też byłam ciekawa właśnie. Ją mierzyłam jeszcze jak tak do końca nawet nie wyschła. Ale tak, tutaj właśnie to ramionczko trzeba zszyć, ale tu jest dostało to kółeczko, także tylko tu muszę przełożyć i zszyć, no to wiecie, to jest sekunda pracy. No i gdzieś widziałam, że tutaj przy szwie tak minimalnie się rozchodzi, ale to też nie ma problemu. Ja takie rzeczy właśnie, które sama jestem w stanie zrobić, to właśnie biorę rzeczy z lumpka, gdzie te są, wymagam takiej naprawdę minimalnej, minimalnej naprawy, którą sama zrobię. Bo jakbym sprawa miała zanosić do krawcowej, to jakoś tak stwierdzam, że mi się nie opłaca. No i to jest sukienka z Zary w rozmiarze S. I ona wygląda w ten sposób, taka, chciałam powiedzieć biała, to jest taka bardziej kremowa. Ja wolę właśnie ten odcień bieli, mam wrażenie, że mi troszeczkę lepiej sm-, lepiej smakuje, <laughs> chciałam powiedzieć, lepiej pasuje niż taka typowa biel, jas-, taka jasna, zimna. Ma tutaj taką właśnie wstawkę prześwitującą w kształcie trójkątu. Myślę, że całkiem fajna, dwuwarstwowa. Z wierzchu jest koronka, pod spodem właśnie podszewka. Ta podszewka to będzie poliester, to już nawet ja się nie pomylę. A tutaj skład tej koronki, w ogóle ta metka taka w nie najlepszym stanie, zaraz zobaczymy. W ogóle tak jak szukam tutaj tego składu, bo zawsze na sam koniec znajdę, mogę Wam powiedzieć, że zamówiłam sobie pierwszy raz cały ten dziesięć kilogramów ubrań lumpeksowych. Także jestem mega ciekawa, co tam będzie. Otworzymy sobie razem. Podejrzewam, że nie będą jakieś super, super rzeczy, ale już się nie mogę doczekać, <laughs> kiedy mi to przyjdzie. Jakoś tak oglądałam parę takich filmików, tak sobie patrzyłam, też bym chciała sobie tak otworzyć i tak dalej. I stwierdziłam, że zaryzykuję i wezmę. Może coś tam się podzielimy z rodziną, <laughs> zobaczę jak to będzie. Ale tak jak mówię, nie nastawiam się na jakieś super rzeczy, ale zobaczymy. I tak, sto procent poliester to, to jest podszewka i dwa procent elastan to będzie tutaj ta koronka, ale wiecie co, nie ma, <laughs> nie ma kawałka metki z tego co ja widzę. Nie, dobrze, jest na drugiej stronie siedemdziesiąt cztery procent bawełny i dwadzieścia cztery procent poliestru. Także taka mieszanka, mieszanka. Ale myślę, że sukienka całkiem okej, za tak jak za taką cenę to może być, zwłaszcza że to jest taki, jak mówiłam, mój ulubiony odcień bieli, taki nie całkiem biały do końca, tylko taki lekko kremowy. No ale wiecie, to, to jest taki kolor, to nie jest jakaś zżółkła sukienka, po prostu to widać, że to jest taki kolor. No i to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam Was też oczywiście na mój Instagram w opisie. No i zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!